No i widzimy pierwszy zastęp. Kolejny krośnieńskie pogotowie. I ostatni zastęp, srebrny Mercedes. Tutaj widzicie tego pana w takiej niebiesko-białej kamizelce. To jest osoba dzisiaj odpowiedzialna za przebieg całej akcji. Jak widzicie, tutaj od nas z jednego samochodu sześciu ratowników, z drugiego sześciu. No niestety nasi ratownicy muszą radzić we dwójkę. Także myślę, że brawa dla nich, aby tutaj poradzić.
Gruby niesie.
Dobra, tak jak zauważycie, ta mata tutaj to jest nasze pole sprzętowe. Tutaj ustawiamy wszelki sprzęt, który będzie wykorzystywany właśnie podczas tego zadania. Rozpoznaje sytuację i przekazuje, które środki są wystarczające. Przygotowuje się do przejęcia poszkodowanego. I teraz może wysłuchamy, dowódca będzie.
Na miejscu zderzenie dwóch pojazdów, ciągnika rolniczego i samochodu osobowego, dwie osoby poszkodowane, jedna osoba przygnieciona przez przyczepę rolniczą, druga osoba zakleszczona w pojeździe. Przystępujemy do działań, zespół ratowniczo-medycznego na miejscu.
Przyjąłem, wierzę, że poradzicie, także działajcie. No i tutaj zostaje usunięta na trzy. Usuwamy ją. Tutaj zobaczmy, co tu się dzieje. Tutaj strażacy przy pomocy pasów transportowych spinają. Wyeliminują resorowanie kół w celu łatwiejszego uniesienia tej oto przyczepy. Dobra, potwory się spadęta, na pewno chwila potrwa. A tutaj... Dobra, robimy wstępną ocenę poszkodowanego. Poszkodowany oddycha, nieprzytomny.